No jeszcze nie. Chyba ten, nie?
Proponuję, żebyśmy przystanęli nieco. Kto tam jest na górze, może sobie stać na górze, żeby dobrze widzieć. Kto tutaj byle te reklamy nie zasłaniały. Jeszcze musimy jakoś...
No
Do roboty, diabły moje! Wzniecać w sercach niepokoje! Nie stać! Biegać! Kusić, mamić! Byle dusze były z nami! Zostań z nami choć na chwilę! U nas miło! U nas ciepło! Miłosierdzie! Po co je komu? Lepiej zostać w domu! Dalej, dalej, moje diabły!
Nie przebaczaj, nie wymiękaj, wojuj, mścił się i nie pękaj! Ale obciach, ale wiocha, chce się płakać, chce się szlochać! Ta pielgrzymka jest już presse, zostań z nami!
Dołącz do nas, daj się skusić, nikt cię tu nie będzie dusić.
U nas dobrze, u nas miło, u nas lepiej będzie ci się z nami żyło. Tylko nam możesz zaufać, bo dzisiaj wszyscy chcą cię oszukać. Daj, moje diabły!
Tylko tchórze chcą pokoju, lepiej mścić się, zginąć w boju! Wszyscy idą do Betlejem, a tam zimno i wiatr wieje.
Tak jest!
Zostań z nami, zostań z nami, będzie ciepło ci latami.
Cyrografy bez opłaty, stań się dzisiaj już bogaty.
Rzymski.
Zastępy anielskie, dobądźcie mieczy na nasze żądanie!
Nadszedł czas bitwy! Diabelski orszak niech do bitwy stanie!
Bić! Rąbać! Zabijać! Nie mieć litości!
Ludziom na ratunek! Bogu na chwałę!
No dalej, Agnieszka, dalej. Baczność!
Baczność! Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy płaczą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni ziemię posiądą. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowani, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy czynią dobro, albowiem oni będą synami Bożymi.
Błogosławieni, którzy cierpią prześladowania dla sprawiedliwości, ponieważ dla nich istnieje Królestwo Niebieskie.
Kłaniacie się. No dalej, wykonaj. No dalej.
Chrystus rodzi i na świat przychodzi.